Księga Mormona i wiele innych ksiąg mormonizmu.
Now, the Book of Mormon and many other books, didn't you know that they contradict Mormonism itself?
Czy wiedzieliście, że przeczą samemu mormonizmowi?
They actually contradict Mormonism.
Istotnie są sprzeczne z samym mormonizmem, więc jeżeli obawiasz się sposobu obchodzenia się z mormonami przez pismo, to po pierwsze mormoni wierzą w nadrzędność Biblii Króla Jakuba nad innymi wersjami, ale z pewnego dziwnego powodu.
So if you're afraid on how to deal with Mormons through Scripture, number one is the Mormons, they believe in using the King James Version of the Bible out of all versions for some weird reason. That shows the superiority of it. But aside from that, you don't have to worry about using your King James Bible with them.
Ponad tym jednak możesz użyć przeciw nim Biblii Króla Jakuba, a będą słuchać.
They will listen. But the second thing you got to realize is that you can use their own books to show that their own final authority contradicts their religion.
Drugą rzeczą, z jakiej musisz sobie zdać sprawę, jest możliwość ukazania im w ich własnych księgach, by dowieść, że ich własny ostateczny autorytet jest sprzeczny z ich religią.
Let's look at several, okay? Look at Isaiah 43.
Zobaczmy kilka.
Isaiah 43.
Izajasza 43. Izajasza, rozdział 43, werset 10.
Isaiah chapter 43, we'll look at verse 10. Isaiah chapter 43, we'll look at verse 10.
Mormonizm.
Mormonism, they claim Joseph Smith as their prophet.
Utrzymują, że Joseph Smith jest ich prorokiem oraz że będzie on sądził ich w dniu ostatecznym wraz z Jezusem i nazwanym przez nich Bogiem Ojcem Elohim.
And they claim that Joseph Smith will judge them at the last day with God, with Jesus, and they call God the Father Elohim, they say. But what we're going to notice right here is that Joseph Smith, their prophet, was completely contradictory toward not only the books of Mormon, but Scripture itself.
Zauważmy tutaj to, że Joseph Smith, ich prorok, stał w kompletnej sprzeczności nie tylko z Księgą Mormona, ale i z samym Pismem Świętym.
First of all, let's look at Isaiah 43, verse 10, all right?
Po pierwsze spójrzmy na Izajasza 43:10.
The Bible says, "You are my witnesses, saith the Lord, and my servant whom I have chosen, that ye may know and believe me and understand that I am he.
Biblia mówi: Wy jesteście moimi świadkami, mówi Pan, i moimi sługami, których wybrałem, abyście poznali i wierzyli mi i zrozumieli, że to ja jestem, że przede mną Boga nie stworzono i po mnie się go nie stworzy.
Before me there was no God formed." See that? Neither shall there be after me. So the Mormons, they use King James Version, all right?
Mormoni używają wersji Króla Jakuba, więc możesz użyć tego przykładu i powiedzieć im na jego podstawie, że jest tylko jeden Bóg i nie ma żadnego innego.
So you can use your Bible and tell them that out of your King James Version that there's only one God, and this only one God was never formed. But you know what Mormonism teaches?
Ale wiecie, czego uczy mormonizm?
They teach that God the Father was once a man who eventually formed himself into a god out of many other gods in the universe that were able to, who were once men and formed themselves into higher divine beings or gods.
Nauczają, że Bóg Ojciec był raz człowiekiem, który stał się Bogiem, jako jeden z wielu bogów we wszechświecie, zdolnych do takiego wywyższenia samych siebie w wyższe boskie istoty.
That's what they say about God the Father.
To jest to, co mówią o Bogu Ojcu.
Teachings of the Prophet Joseph Smith, page 345.
Nauki proroka Josepha Smitha, strona 45.
Quote, God himself was once as we are now, and is an exalted man, and sits enthroned in yonder heavens.
Cytuję: Sam Bóg był niegdyś takim, tym, kim my jesteśmy teraz, i został wywyższony jako człowiek siedząc na tronie w niebiosach.
We have imagined that God was God from all eternity.
Możemy sobie wyobrażać, że Bóg był Bogiem od całej wieczności. Ja sprzeciwiam się tej idei i zdejmuję zasłonę, abyście mogli przejrzeć.
I refute that idea and take away the veil so that you may see. Boy, he sure got a veil over his face.
On ma zasłonę z pewnością na swojej twarzy. Myśli, że upiera się, że Bóg nie był Bogiem od całej wieczności, stał się nim.
He thinks that he insists that God was not a God from all eternity. He had to form. Now, that completely contradicts.
To kompletna sprzeczność tego, w co my, chrześcijanie, wierzymy. W porządku, spójrzcie na Malachiasza, rozdział 3.
All right, look at Malachi chapter 3. Malachi chapter 3. Malachi chapter 3. Last book in your Old Testament, Malachi chapter 3.
Ostatnią księgę w Starym Testamencie.
Now, Mormonism, they teach that God was once a man who Later became God.
Mormonizm naucza, że Bóg był człowiekiem, który stał się Bogiem
But the Book of Mormon and the Bible, they say God is unchanged in his godhood, in his deity, from past, present, and future.
Ale Księga Mormona i Biblia mówią, że Bóg jest niezmienny w swej boskości od przeszłości, od zawsze.
God was always God.
Bóg był zawsze Bogiem.
He never changed from past, present, and future.
Nigdy się nie zmienia. Ani wczoraj, ani dziś, ani nigdy.
But Mormonism, they teach that God did change from man to God.
Mormonizm naucza, że Bóg się zmienił z człowieka w Boga.
I will read the quote again.
Cytuję ponownie Joseph Smith. Sam Bóg był niegdyś tym, kim my jesteśmy teraz i został wywyższony jako człowiek siedząc na tronie w niebiosach.
Joseph Smith, God himself was once as we are now, and is an exalted man. You see that? We have imagined that God was God from all eternity. I will refute that idea. But notice that in Malachi chapter 3, we'll look at verse 6.
Ale zauważcie, że w Malachiasza rozdziale 3 zobaczmy werset 6.
For I am the Lord, I do change?
Zaiste ja Pan. Zmieniam się? Nie, nie zmieniam się.
No, I change not. See, God didn't change from man to God.
Bóg nie zmienił się z człowieka w Boga. Zawsze był Bogiem, nigdy się nie zmienia.
He always remained God. He never changed. He always remained God. He never changed. But the Book of Mormon, in their book called Moroni, chapter 8, verse 18, quote, For I know that God is not a partial God, neither a changeable being, but he is unchangeable from all eternity to all eternity.
Ale Księga Mormona w ich księdze zwanej Moroni, rozdziale 8, wersecie 18 stwierdza, cytuję, albowiem wiem, że Bóg nie jest stronniczy, ani też się nie zmienia, ale pozostaje ten sam od wieków i na wieki.
What in the world happened?
Co to się dzieje? Mormonizm tego nie naucza.
Mormonism don't teach that.
Ich własna księga uczy sprzecznie, że Bóg był zawsze niezmienny.
Yet their own book teaches the opposite, that God has always remained unchanged. Huh. Okay then.
Dobrze zatem, zobaczmy Izajasza 44, werset 6.
So let's look at Isaiah 44. Isaiah 44, verse 6. Isaiah 44, verse 6. Again, if you want the documentations, it's Book of Mormon, found in Moroni, Moroni chapter 8, verse 18.
Ponownie, jeżeli chcecie dokumentację, to Księga Mormona, Moroni, rozdział 8, werset 18. W ich Księdze Mormona.
Chapter 8, verse 18 of Moroni, in their Book of Mormon. Let's look at Isaiah 44.
Zobaczmy Izajasza 44, werset 6.
We'll look at verse 6. We'll look at verse 6. Thus saith the Lord, the King of Israel and his Redeemer, the Lord of hosts, I am the first, and I am the last, and beside me there is no God.
Tak mówi Pan, Król Izraelski, jego Odkupiciel, Pan zastępów. Ja jestem pierwszy, ja jestem ostatni, a oprócz mnie nie ma Boga.
Look at verse 8.
Werset 8.
Fear ye not, neither be afraid.
Nie trwóżcie się i nie lękajcie się.
Have not I told thee from that time and have declared?
Czy wam to już dawno nie opowiedziałem i nie zwiastowałem?
Ye are even my witnesses.
I wy jesteście moimi świadkami.
Is there a God beside me?
Czy jest Bóg oprócz mnie? Nie, nie ma innej opoki, nie znam żadnej.
Yea, there is no God. I know not any. You know what Mormonism teaches?
Wiesz, czego uczy mormonizm?
Oh, they do believe Jesus is God.
Wierzą, że Jezus jest Bogiem. Wierzą, ale nie wierzą, że jest On jedynym prawdziwym Bogiem z Bogiem Ojcem, Bogiem Synem, Duchem Świętym, Trójjedynym.
They do. But they don't think that he is that one true God with God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, the Trinity. They don't think of it that way.
Nie wierzą w to.
They think of it as three separate gods, and I mean capital G gods.
Wierzą, że to trzej oddzielni bogowie w znaczeniu z dużej litery, nie z małej, ale z dużej.
Not just the small g gods, but capital G gods. But this verse says there is no capital G God.
Ale ten werset stwierdza, że nie ma innego prawdziwego Boga z dużej litery.
There's only one.
Jest tylko jeden.
The verse. Also, in Doctrine and Covenants, chapter 20, verse 28, you know what they say?
Również w Doktrynie i Przymierzach, rozdziale 20, wersecie 28, wiecie, co twierdzą?
They support our belief.
Mówią, że wspierają nasze wierzenie. Cytuję.
Quote, the Father, Son, and Holy Ghost are one God, infinite and eternal, without end.
Ojciec, Syn i Duch Święty są jednym Bogiem nieskończonym i wiecznym, bez końca. Amen.
Amen. Amen.
Amen. To jedyna dobra rzecz, jaką Księga Mormona stwierdza.
That's the only good thing that the Books of Mormon said. Doctrine and Covenants, their book, chapter 20, verse 28.
Doktryny i Przymierza, ich księga, rozdział 20, werset 28.
But guess what Mormonism teaches?
Ale zgadnijcie, czego mormonizm naucza. To przeczy im ich innym księgom mormońskim.
It contradicts their other Mormon book called the Pearl of Great Price.
Księga zwana Perłą Wielkiej Wartości. W Abrahamie, rozdziale 4, wersecie od 1 do 3 w Perle Wielkiej Wartości, cytuję:
In Abraham chapter 4, verse 1 through 3. Abraham chapter 4, verse 1 through 3, in their Pearl of Great Price, quote, and then the Lord said, let us go down, and they went down at the beginning, and they, that is the gods, with a capital G, organized and formed the heavens and the earth.
Wtedy Pan powiedział, zejdźmy, i zeszli na początku i oni, którymi są bogowie. Z dużym B. Tworząc niebo i ziemię. Potem stwierdza, i duch bogów unosił się nad powierzchnią wody.
And later on it says, and the spirit of the gods was brooding upon the face of the waters. Their own book contradicts their other book.
Ich własna księga przeczy ich innej księdze. To jest ich ostateczny autorytet?
That's their final authority.
Nie tylko to, nauki proroka Josepha Smitha, strona 317.
Not only that, Teachings of the Prophet Joseph Smith, page 370. Quote, I have always declared God to be a distinct personage.
Cytuję: Zawsze deklarowałem, że Bóg jest odrębną osobą. Jezus Chrystus, osobna i oddzielna postać od Ojca i Duch Święty był osobną, oddzielną osobą i duchem.
Jesus Christ, a separate and distinct personage from God the Father, and the Holy Ghost was a distinct personage and a spirit. And these three constitute three distinct personages and three gods.
I ci trzej stanowią trzy oddzielne osoby i trzech bogów.
Capital G.
Duże B.
No science, no evidence, not even scripture.
Żadnej nauki, żadnych dowodów, nawet nie pismo. Zobacz na swoją własną religię, która jest sprzeczna.
Look at your own religion that contradicts. Look at Matthew chapter 2.
Zobacz Mateusza, rozdział 2.
Matthew chapter 2. Matthew chapter 2. All right, to both Mormons and Christians, this is obvious.
Dobrze? To dla chrześcijan oraz mormonów oczywiste.
Where was Jesus born?
Gdzie Jezus się narodził?
Where was Jesus born? Bethlehem, right?
W Betlejem, prawda?
Jesus was born in Bethlehem, right?
Jezus narodził się w Betlejem. Wszyscy to wiedzą, nawet mormoni.
Everyone knows that, even the Mormons. <laughs> Guess what?
Zgadnijcie co? Ich księga nie uczy tego.
Their book does not teach that. <laughs> All right, Matthew chapter 2, verse 1.
Mateusza, rozdział 2, werset 1.
Matthew chapter 2, verse 1. Now, when Jesus was born in Bethlehem.
Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejemie.
All right, everyone knows that. You don't even need scripture.
Każdy to wie, nie potrzebujecie nawet pisma, dobrze?
But it's so weird.
Księga Mormona w ich księdze nazwanej Alma w rozdziale 7, wersecie 10, cytuję.
Book of Mormon, in their book called Alma, chapter 7, verse 10. Alma chapter 7, verse 10, quote, and behold, he shall be born of Mary at Jerusalem, which is the land of our forefathers.
I narodził się on z Maryi w Jerozolimie, w kraju naszych przodków, i będzie ona dziewicą, cennym i wybranym naczyniem.
She being a virgin, a precious and chosen vessel, who shall be overshadowed and conceived by the power of the Holy Ghost, and bring forth the Son, yea, even the Son of God.
Okryje ją moc Ducha Świętego, że pocznie i wyda na świat Syna, Syna Boga.
Wow. Mormon doctrines
Mormońscy doktorzy z Uniwersytetu Brighama Younga nie wiedzą nawet tego, co szkółka niedzielna małych dzieci.
from Brigham Young University, they don't even know this Sunday school lesson <laughs> that little kids know. Wow. What a religion.
Co za religia?
Look at John chapter 4.
Zobaczymy rozdział 4, werset 24.
John chapter 4.
Chcę, byście otworzyli równocześnie na Łukasza 24.
John chapter 4. John 4. We'll look at verse 24, John chapter 4, verse 24. I also want you to turn to Luke 24. Luke 24. Luke 24. So two chapters, John 4 and Luke 24.
Więc dwa rozdziały, Jana 4 i Łukasza 24.
John 4 and Luke 24. Now, you know what the Bible teaches?
Wiecie, czego Biblia uczy? Uczy, że Bóg jest duchem bez ciała.
The Bible teaches that God is a spirit Without flesh and bones. All right? God is a spirit without flesh and bones.
Bóg jest duchem bez ciała, lecz mormonizm uczy, że Bóg Ojciec ma ciało.
But Mormonism teaches that God the Father does have flesh and bones. <laughs> All right? Look at John 4:24.
Zobaczcie Jana 4:24.
All right? God is a what?
Bóg jest duchem, nie człowiekiem.
Spirit. Not a man, not a human.
Łukasza 24, werset 39.
Now, go to Luke 24. Luke 24, verse 39. Luke 24, 39. Even Jesus himself recognized that a spirit, and God is a spirit, does not have flesh and bones.
Nawet sam Jezus stwierdza, że duch nie posiada ciała i krwi.
Look at Luke 24, 39. Luke 24, 39. Behold my hands and my feet, that it is I myself.
Spójrzcie na ręce moje i nogi moje, że to ja jestem. Dotknijcie mnie i popatrzcie, wszak duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam.
Handle me and see, for a spirit hath not flesh and bones, as ye see me have. Even Jesus recognized that a spirit, God the Father, does not have flesh and bones.
Nawet Jezus uznaje, że duch, Bóg Ojciec, nie posiada ciała i kości.
Now we do believe that God the Son, Jesus Christ, <clears throat> has flesh and bones.
Wierzymy, że Bóg Syn Jezus Chrystus ma ciało i kości,
We do believe in that because he resurrected with his body.
ponieważ zmartwychwstał z ciałem,
But we do not believe God the Father has flesh and bones.
ale nie wierzymy, że Bóg Ojciec ma ciało i kości. Nie wierzymy w to.
We do not believe that. But Mormonism, they specifically teach that God the Father has flesh and bones.
Ale mormonizm specyficznie naucza, że Bóg Ojciec ma ciało. Doktryny i Przymierza, rozdział 130, werset 22, cytuję.
Doctrine and Covenants, 130, <coughs> chapter 130, verse 22. <coughs> Quote, the Father has a body and flesh and bones as tangible as man's.
Ojciec posiada ciało i kości tak materialne jak ludzkie.
Wrong.
Błąd.
<laughs> Wrong.
Błąd.
All right, let's look at Ephesians 3.
Zobaczmy Efezjan, rozdział 3.
Ephesians 3. Ephesians chapter 3. Now, dear friend, you must recognize this.
Teraz, przyjacielu, jeżeli prawdziwie domagasz się, by być w kościele mormońskim,
This is not to stir up hatred or antagonism against Mormonism itself, but to show you, you got to realize this. If you truly insist to stick to your Mormon church, I've shown you not just the errors of it, but really the complete errors, blatant stupidity and folly of it.
pokazałem ci nie tylko błędy, ale i prawdziwe, kompletne błędy. Huczną głupotę i szaleństwo.
That's why I'm giving this kind of language to make you see that.
Dlatego daję tego rodzaju mowę, by sprawić, żebyś to zobaczył i będziesz w wielkim błędzie lub będąc bardzo szczerym głupcem, by obstać przy tej religii.
And you'd be very wrong, or to be very honest, a fool to stick to that religion that which has a religion that contradicts itself blatantly.
Religii, która rażąco sobie przeczy.
All right, Ephesians 3, verse 17.
Efezjan 3:17.
The Bible says that Christ may dwell in your hearts by faith, right?
Biblia mówi, że Chrystus zamieszkuje przez wiarę w waszych sercach, prawda?
That's what we believe and teach.
To jest to, w co wierzymy i nauczamy.
The Bible teaches that God dwells in our heart, right?
Biblia uczy, że Bóg mieszka w naszych sercach. Duch Święty, Bóg jest w naszych sercach.
The Holy Spirit, God is in our heart. But you know what Mormonism teaches?
Ale wiecie, co uczy mormonizm? Mormonizm uczy, że Bóg nie mieszka w naszych sercach.
Mormonism teaches that God does not dwell in the hearts of people. <clears throat> Doctrine and Covenants, chapter 130, verse 3.
Doktryny i Przymierza, rozdział 130, werset 3, cytuję.
Chapter 130, verse 3. Quote, the appearing of the Father and the Son in that verse is a personal
Objawienie Ojca i Syna w tym wersecie jest osobiste, jest pozorne.
And the idea that the Father and the Son dwell in a man's heart is an old sectarian notion and is false.
I pogląd, że Ojciec i Syn mieszkają w sercu ludzkim, jest starym sekciarskim pojęciem i jest fałszywe.
Doctrine and Covenants, chapter 130, verse 3.
Doktryny i Przymierza, rozdział 130, werset 3.
And guess what?
I zgadnijcie co?
They're not consistent.
To jest sprzeczne z Księgą Mormona w Alma 34-36.
That contradicts the Book of Mormon in Alma 34, chapter 34, verse 36. Alma chapter 34, verse 36. That verse teaches that God does dwell in our heart.
Ten werset uczy, że Bóg mieszka w naszych sercach.
Quote, and this I know, because the Lord has said, he dwelleth not in unholy temples, but in the hearts of the righteous doth he dwell.
Cytuję: jestem o tym przekonany, gdyż Pan powiedział, że przebywa On w sercach sprawiedliwych, a nie w zbezczeszczonych świątyniach.
Wow. Wow. My friend, you've got to realize this.
Mój przyjacielu, musisz zdać sobie z tego sprawę, że to twoje trzy ulubione książki, Perła Wielkiej Wartości, Nauki i Przymierza, Księga Mormona, i one wzajemnie sobie przeczą.
Your three favorite books, Pearl of Great Price, Doctrines and Covenants, the Book of Mormon, they contradict each other. And not only that, those three contradict the King James Bible that you hold and teach, the scriptures that you claim is another part of the Word of God.
I nie tylko to, te trzy przeczące sobie księgi przeczą Biblii Króla Jakuba, którą wy podtrzymujecie w nauczaniu jako część nauczania Boga, i nie tylko to, przeczą twojemu własnemu prorokowi Josephowi Smithowi.
And not only that, it contradicts your own prophet, Joseph Smith himself. Now, with those blatant things, that many evidences and so many contradictions in many different sources, you got to realize this.
Teraz, jeżeli te huczne rzeczy, tak wiele dowodów i sprzeczności w wielu różnych źródłach, musisz zdać sobie sprawę z tego, że ta religia jest błędna, jest pełna błędów.
This religion is wrong. It is full of errors.